Samochód nazywa się Audi Concept C i jest w pełni elektrycznym, dwumiejscowym coupé z otwieranym hardtopem. Proporcje szerokie i niskie. Z kabiną przesuniętą do tyłu, jak w klasycznych roadsterach. Bateria siedzi centralnie w podłodze, więc sylwetka jest czysta, bez udawanych wlotów i krzyków na karoserii. Z przodu dostajemy zupełnie nowy język stylistyczny. Prostokątny, wąski grill, cztery cienkie poziome segmenty świateł i ogromne wloty powietrza po bokach. Całość wygląda bardziej jak prototyp z gry wyścigowej niż TT po liftingu. W skrócie, mniej chromu, mniej ozdóbek, więcej prostych płaszczyzn, czyli Audi odkryło, że minimalizm też może kosztować kilkaset tysięcy. Lakier inspirowany tytanem, gładkie powierzchnie i jedna mocna linia biegnąca przez całą długość auta robią robotę. Do tego felgi nawiązujące stylistyką do pierwszego Audi TT. W środku jest jeszcze ciekawiej. Zamiast wielkiego tabletu przyklejonego do deski rozdzielczej, Audi wsadziło klasyczny ekran, który można całkowicie schować. Do tego osobny panel klimatyzacji z fizycznymi, haptycznymi przyciskami i metalowe, klikające guziki jak w starych, dobrych czasach. Czyli mamy elektryka z mniejszym i do tego chowanym ekranem i fizycznymi przyciskami. Kto by pomyślał, że w 2025 roku to będzie najbardziej futurystyczną rzeczą w Audi. Stonowane, tytanowe kolory, delikatne ambientowe podświetlenie i metalowy emblemat na kierownicy robią klimat bardziej Mini R8 na prąd niż A3 Coupe. Krótka pauza w materiale. Poznaj nasze rewolucyjne systemy antykradzieżowe. Keyless Protector do zabezpieczenia samochodu przed kradzieżą na walizkę na keylessprotector.com oraz innowacyjną blokadę skrzyni biegów na confilock.com i zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą już teraz. Oficjalnie Audi mówi, że Concept C to zapowiedź nowego języka stylistycznego i nowego sportowego elektryka, który ma trafić do produkcji. Nie podają jeszcze mocy, zasięgu ani osiągów, bo tu nie o to chodzi. Nie chodzi o tabelkę w Excelu. Tu chodzi o to, żebyś spojrzał na prostokątny grill i pomyślał: okej, czyli tak będzie wyglądać nowe Audi. Jeśli ten koncept naprawdę stanie się seryjnym autem i zainspiruje kolejne A4 czy A6, to czeka nas ciekawa gra. Mniej udawanego, agresywnego designu, więcej czystych linii coupé, które faktycznie wyglądają, jakby ktoś je narysował z myślą o kierowcy, a nie tylko o osiągach aerodynamicznych. Według mnie wygląda fajnie, intryguje i zostawia dużo pola do optycznych modyfikacji. A prostokątny grill nie szokuje na pewno tak bardzo, jak zszokowały wielkie bobry w BMW. A wy? Co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Przyszłość i tak nadjeżdża. Pytanie tylko, czy wolicie ją w prostokącie, czy w starym, wielkim single frame'ie.